Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce pojawił się system kaucyjny. System kaucyjny budzi spory polityczne, bo część osób uważa go za dobry sposób na ochronę środowiska, a inni krytykują jako dodatkowy koszt dla konsumentów i firm. Pojawiają się też wątpliwości, czy faktycznie ogranicza odpady i czy łatwo będzie go dobrze zorganizować. Dlatego na scenie politycznej opinie na jego temat są podzielone.
Czy to prawda, że koszt systemu kaucyjnego to czternaście miliardów kosztów inwestycyjnych i dwa miliardy złotych bieżących kosztów rocznie? Czy to prawda, że, że oznacza to, że system kaucyjny jest dziesięć razy droższy w obsłudze niż systemy gminne? Czy to prawda, że koszt tego systemu poniosą wszyscy Polacy we wzroście opłaty za gospodarowanie odpadami poprzez podniesienie cen napojów, poprzez niezwróconą kaucję, której koszty szacuje się na dwa miliardy złotych rocznie? Czy to prawda, że efekt środowiskowy z takich gigantycznych inwestycji jest żaden? Czy to prawda, że beneficjentami systemu kaucyjnego są wielkie koncerny? Norweski produkujący automaty, Lidl chcący zwiększyć koszt, o, obrót kosztem małych sklepów, Coca-Cola poprzez darmowy dostęp do strumienia recyklatu? I czy to prawda, że posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt uczestniczyli w wieczorkach norweskich pod patronatem ambasady norweskiej, na których pod pretekstem prelekcji na temat norweskich rozwiązań gospodarki odpadami promowany był system kaucyjny oparty na automatach norweskiej firmy?
Panie ministrze, no widać już, że strach w oczy zagląda, ponieważ przypuszczacie, że może się nie udać, ale trudno, żeby się udała tak wielka akcja logistyczna i, i kwestia mentalności konsumentów, kiedy kwestia promocji i edukacji właśnie w tym systemie jest żadna. Jak do dzisiaj nie ma żadnej akcji promocyjnej, jak ma wyglądać, jak klient ma się dowiedzieć, jak ten system cały ma funkcjonować. Panie ministrze, chciałem zapytać, jaki budżet jest przeznaczony w, w, przez rząd na akcję promocyjną, akcję edukacyjną właśnie w kwestii promocji tego systemu kaucyjnego?
A ty co o tym myślisz, czy to dobry krok w stronę polepszenia stanu środowiska? Czy będziemy stać w kolejkach do butelkomatów?